To jest straszne. Co spotkało tych ludzi? Jak one... Dobra. Powiem tak. To dziwne, że udało im się przetrwać na dachu. Pająki się wspinają do diabła. Oh. Robi się ciemno. To chyba jest dom koleżanki.
Revelio. Oh no, this must be Mary.
<gasps>
Poor woman.
Okej. Czyli zdaje się, że nie przeżyła. Fuck. H. Zgodnie z zamówieniem dostarczyłam jad pająków. Oczekuję rychłej zapłaty. W moim piwniczym warsztacie już prawie wykluł się nowy rój. Nie lubię mieć racji czasem.